Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Szósteczki Sposób. Zostawcie na samym razie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. Dzisiaj sobie zagramy na elitarnym. Będzie dosyć ciężko na Chimsach. No, zobaczymy, czy nam się uda. <clears throat> No, ale przynajmniej na start mamy troszkę więcej kaski, także to jest nawet. Tak, w ogóle sobie włączę sobie autostart, w sumie czemu by nie. W ogóle tego obyna żeby postawić. Mi się wydaje, że w tym miejscu bym postawił tego obyna. Dobra, to tutaj łódkę już. Tutaj łódkę. Dobra, i spoczko. I będziemy sobie w ogóle zbierać kaskę teraz. Także no. I teraz będziemy w ogóle już druidów sobie będziemy dawać, wiadomo, standardowo. <clears throat> Widzowie, w sumie za chwilkę się... No może bym zrobię cięcie. Zobaczymy się może za chwilkę. Zobaczymy jeszcze w sumie, czy będziemy robić wiadomo co. Dobra. I tu jeszcze druida sobie damy. Także widzowie, się za chwilkę zobaczymy, jak już będzie boss w sumie. Nie będę was zanudzał. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Postawiłem sobie taką defensywę, już sobie postawiłem, widzowie, jak widzicie. No i dobra, teraz będziemy sobie, wiadomo, teraz będziemy... No, raczej powinno to nam wystarczyć, raczej tam powinno to wystarczyć na spokojnie. Także no, <clears throat> no bossa. W ogóle będę zbierał teraz na tego może. No tak, na tego będziemy teraz zbierać sobie. <clears throat> W ogóle postawię sobie jeszcze overclocka, będę sobie chciał coś postawić w tym miejscu oczywiście. Po prostu ulepszymy sobie już overclocka, sobie będziemy ulepszyć, dobra. Będę chciał na przykład overclockować, wiecie co, po prostu, no wiecie. Dobra, pyk. Mamy overclocka, spoko, aby na piąty tryb będzie trzeba nazbierać. Jak najszybciej. Pyk, dobra, no i sobie overclockujemy sobie na przykład tą naszą tą. Dobra. No szczerze super nam idzie, no. Dobra.
No i nam się udało pokonać, super, ale nie no, szybciutko poszło, super. Fajnie. Dobra, widzowie, ja sobie kupiłem overclocka, kupiłem sobie tutaj, żeby skrócone to sobie odnowienie. Będziemy teraz zbierać na ten piąty tier, trzeba teraz sobie pozbierać sobie. Dobra. I tak do 10 sobie overclockujemy tą ice małpkę. Także jak nie będziecie wiedzieć, jak przejść tego bossa, to po prostu sobie odkopiujcie sobie to samo, co ja zrobiłem na filmie po prostu. Dobra. No odcinek będzie raczej króciutki. <laughs> Mi się wydaje, ten boss będzie krótki, raczej odcineczek. Mi się wydaje, także no spokojnie. Chwilkę będzie boss, no spokojnie. Cyk. I później będziemy overclockować sobie, będziemy do 10, to jeszcze to będziemy sobie overclockować. Dobra, dajmy sobie tutaj lasek, postawmy w miejscu. Cyk, overclockujmy. Cyk, kolejny raz, dobra, jeszcze dwa razy trzeba. I później będziemy overclockować sobie tego druida po prostu. Dobra, ostatni raz będzie trzeba. Cyk, mamy, dobra, super. I za chwilkę boss będzie szedł. No, raczej się powinno udać na spokojnie. Za chwilkę sobie nazbieramy, wiadomo, na druida, będziemy mieć druida za chwilkę. Dobra, overclockujmy. I dobra, mamy widzowie druida, no i kupujemy druida. I raczej nam powinno już tam pójść gładko, na spokojnie. Dobra. Jeszcze już balonów idzie, no wiem. Ale nie no, nie powinno to być problemów raczej z tym. Dobrego overclockuję, tak dobrego overclockuję, spoczko, super. Dało nam się fajnie. Dobra widzowie, żeby nie zapomnieć właśnie overclockować, żeby nie zapomnieć. To jest ważne moim zdaniem. Bo poznamy sobie też lasek. Dobra.
Cyk, overclock. Szósty już, dobra, super. W ogóle sobie damy się Spy Factory, sobie w tym miejscu damy. Będziemy się pod piąty tier, pod środkowe później. Dobra, zostawię sobie cyk. Super. Dobra. Tak, ostatnio zoverclockujemy, teraz będziemy overclockować, to wiadomo, ten. I tu kupuję, wiadomo, pod piąty tier będziemy iść. Pod piąty tier sobie teraz pójdziemy, pod tego. Spoko. No dobra, to overclockujemy sobie teraz to. Spy Factory. Do 10 aż. <clears throat> Dobra, szybciutko. Do 10 sobie będziemy overclockować. Ten piąty tier trochę kosztuje. To jeszcze jak. To w ogóle to do Lingana sobie też damy w tym miejscu. Dobra, pyk. <clears throat> Trochę nam brakuje jeszcze do piątego tieru, no spokojnie. <clears throat> Cyk. Nie sobie będziemy overclockować ten. Dartingana później będziemy overclockować. Dobra, mamy 10. No i teraz będziemy Dartingana sobie teraz overclockować teraz. Spoczko.
Dobra. <clears throat> Za chwilkę będzie, na chwilkę się sobie dozbieramy do tego. Spokojnie. Cyk. Dobra, mamy piąty tier, super. Mamy piąty tier, fajnie. Dobra. I ulepszamy. Pod piąty tier będziemy ulepszać. <clears throat> Pod piąty tier będziemy ulepszać, dobra. Za chwilkę będzie boss, wiadomo. No, rzućmy sobie spajki, czemu by nie. <clears throat> Mamy 10, super. Super, że mamy 10, fajnie. No i dobra, no już nam się, dobra, raczej nam się powinno udać. Spokojnie. Będziemy zbierać, bo teraz piąty tier będzie trzeba sobie kupić. A właśnie, nie wiem, czy dobrze, że overclockuję tego, a dobra, nie będzie też overclockowany w sumie. To mi szkodzi. <clears throat> W sumie. Będziemy, za chwilę sobie kupimy ten. Za chwilkę kupimy.
Fajnie, no fajnie, nam się udało, super. Pokonać bossa. Super. Dobra, widzowie, jest z powrotem i w ogóle teraz zbieram widzowie Nomada. Raczej mi się powinno udać to zbierać. To spokojnie. O, dobra, udało nam się, super. Udało nam się to zbierać, spoczko. I teraz powinno nam się raczej udać pokonać bossa, tak na spokojnie. Dobra. Ja sobie będę overclockował w sumie, żeby... Wiecie, o co chodzi, nie? Cyk. Dobra. Wiecie? Dobra, pokonajmy sobie szybciutko bossa na spokojnie. Dobra, udało nam się, super. 15 rundek do kolejnego, fajnie. W ogóle jak to naparza teraz, ja pierdzielę. Dobra, za chwilkę do was wrócę znowu. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Jestem teraz w ogóle lepszą. Od razu lepszą, wiadomo, pod ten. Teraz idę sobie tutaj pod T, cyk, ulepszam, dobra. To trzeba w sumie ulepszyć, dobra, pyk. Dobra, no i wiem, teraz, no i dobra, widzowie, no i idzie widzowie boss, wiadomo. Sobie już go bijemy. Wiecie, gdzie my zniknęliśmy? Dobra, pyk, tu mamy to. Kupujemy. Znaczy, no się powinno chyba udać, mi się wydaje. Także na spokojnie.
Może nie wiem, jakimś cudem się nie uda, nie wiem szczerze. Teraz będzie mniej dostawać, będziemy teraz dostawać mniej kaski, także na spokojnie. Dobra. Powinno nam się raczej udać chyba. Zobaczymy. Szczerze ładnie idzie, no dosyć, dosyć ładnie. Na spokojnie. Po prostu tutaj wiadomo, pod klej pójdziemy, pod skilla sobie pójdę w sumie. Dobra. Będzie mieć skilla na spokojnie. Szczerze już dosyć dużo, no długo. Dobra, mamy skilla, widzowie. To nie jest piąty tier, no skill, no ale dobra, zawsze coś. No dobra, sobie pyk, użyjmy. Jestem ciekaw, czy nam się w ogóle uda pokonać bossa. No szczerze kiepsko nam idzie. No nie wiem, czy nam się uda w ogóle, zastanawiam się, czy nam się w ogóle uda pokonać. No, chyba nam się nie uda, coś mi się tak wydaje. No to trudno najwyżej. <laughs> I chyba trzeba w bossa celować, mi się wydaje, tym madem. Dobra. W bossa będę chyba celował tym madem, bo wiecie.
Dobra. Ile w ogóle kosztuje ten? Piąty? No trochę kosztuje. Swoje troszkę kosztuje. Że obawiam się, że nam się nie uda. Nie mam takie wrażenie. Że nam się może nie udać. Ale zobaczymy. Dobra. Że boję się, że nam po prostu zabraknie czasu. Wiecie? Bo trzeba cały czas odpalać skille. To jest bardzo dobre, żeby odpalać cały czas skille. Pyk. Dobra. Spoczko. Dobra. Ja będę mieć piąty tier. I sobie kupimy. No, chyba nam się raczej uda. Mi się tak wydaje. Ale szczerze, no, za daleko przechodzą te... O, bardzo daleko, o kurde. O kurde, ale się przedostają. Niestety. Dobra, czekajcie. Dobra. Cyk.
Cyk, dobra, super. No, no właśnie, kurde, o tym właśnie mówię. Czekajcie, sobie od tej rundy. Dobra, czekajcie, sobie zróbmy od tej rundy może. I sobie tutaj po prostu dam. Ulepszę sobie pod tego, po prostu sobie ulepszymy. Ulepszymy sobie tutaj pod tego. Dobra. Dobra. Pyk. Skille. <clears throat> To po prostu nakierować sobie na te badziki, po prostu trzeba będzie nakierować. Dobra, bijemy po prostu te bady. Nie będę nakierowywał na bossa po prostu. Bo na te bady powinno nam się udać. Wiecie? Dobra, udało nam się, super. Po prostu zrobiłem faila, że nie nakierowywałem. Dobra, no i teraz można na bossa nakierowywać spokojnie. Trochę się długo już męczę z tym bossem, no ale dobra. Dobra, w końcu się uda, spokojnie. Dobra, pyk. No i sobie teraz nakierowujemy, wiadomo, na tego. Dobra. To nam nie przeszło. O kurde.
Kurde. <laughs> Żeby to wiedzieć, co się dzieje, ja pierdzielę, masakra. Kurde, no jeszcze mi skraszuje tego. Bloonsy mi skraszuje. Cyk, dobra. Czytajmy sobie. <clears throat> A okej, od tej rundy mi czytało, okej, spoczko. O, no patrzcie, mamy. A nie, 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 nie mamy, no nie mamy na skilla, okej. Nie mamy na skilla. Dobra, to czekajcie, zbieramy sobie po prostu na skilla, nie? Najlepiej tak będzie. Zbieramy sobie po prostu na skilla. Spokojnie. Bo nam niedużo brakuje, także no wiecie. Dobra. Jeszcze nie dużo nam brakuje, żeby sobie zbierać skilla. Dobra, spoczko. Ale troszkę ten odcinek będzie trwał jednak. O, to tam wiecie, nic się nie dzieje. Spokojnie. To już mamy powoli. Mamy, dobra, mamy. To jednak się opłacało bardziej. Dobra, spoczko, mamy tego skilla, fajnie. To będzie akurat dobre. Że mamy, wiadomo, tego skillka. Dobra, i używamy teraz skilla. No i zresztą się powinno już udać wygrać. Spokojnie. Muszę sobie tutaj właśnie usunąć te właśnie te sterowce, bo mi wkurzają. W ogóle strasznie, strasznie laguje. Szczerze. No bardzo laguje, dobra. Dobra, i teraz się skupiamy na bicie, wiecie, tych badów. Krótko. Dobra. I to i tak nam przejdzie. Dobra, to... Nie, no jednak to się nie, dobra. Widzowie, jednak... Dobra, nie, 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 ten boss jest kiepski. Nie, dobra, nie wygramy niestety. Nie mam siły. <laughs> No trudno. Jak wam się podobał odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale i do zobaczenia, popatrzeć. Pa, pa.